No, coś mało mi nalaliście, jeszcze troszeczkę, bo tylko powąchałam.
Wracaj!
Idzie?
Zaraz wam coś opowiem. I wszyscy będziecie płakać! Cicho! Aaaa! No więc tak! Facet! Jedzie kiedyś autobusem, nie? I co widzi? No ja cię kręcę, siedzi jedna dziewczyna, nie? Włosy długie, jasne, aż do kolan. W rękach trzyma kwiaty. Aaaa! No więc podchodzi do niej i zaczyna nawijać tego śmego, no spodobała mu się, co ma kurna robić. No więc ona do niego mówi, niech pan odejdzie, bo pan pożałuje. A ten nie odchodzi za chińskiego Boga. Ani na krok. Autobus zrobił jeden kurs, drugi, a oni nic, siedzą. Więc ona wstaje i mówi, sam pan tego chciał, cicho! Sam pan tego chciał! On patrzy, kurde, w dupę dziewucha nie ma nogi! Znaczy ma, ale drewnianą! No więc idzie chłopak z dziewczyną. On w końcu poszedł z nią, nie? I tam dalej. Dalej o tej miłości. Cicho!
Kurwa, ludzie, dajcie mu skończyć! No to taką książkę, żeby napisać. Co nie? Słyszycie?
Właśnie.
Żeby tak zacząć, a potem już dalej, o tej miłości. Dalej, dalej, o tej miłości. A na końcu, jak ona już umrze, na końcu, na samym końcu na cmentarzu, kiedy tam ją tak, tak głęboko, tak głęboko zakopali. A ci pisarze, co piszą? Jakie gówna piszą? O takich rzeczach trzeba pisać. O takich. O czystej miłości. O prawdziwym życiu. A ci co piszą? Jakby w sraczu pisali. Pisracze jedne.
Powiesz, tylko nie ściemniaj. Kochasz zwierzęta, czy nie kochasz?
No kocham. Szaleństwo.
Chodź, to ci krówkę pokażę. Chodź ze mną. Napiszesz o niej potem, jak ona z nami tu w tym gnoju, znaczy w tej oborze musi stać.
O Boże!
Chodź, to ci pokażę.
No odejdź, kotku. Ci z ust ciecie.
No i co z tego? Chodź, powiedziałem, że ci pokażę krowę!
No co to jest, koncepcja taka czy co? No jedź!
Chodź, mówię, nie bój nic. Nigdy w życiu nie widziałaś krowy. Widzę to po twoich oczach.
Oj! Ciągnę. Zaraz będzie gleba. O, ma dać, no. Też go pewnie do ziemi ciągnę. I ty, koteczku, masz wreszcie czy nie masz?
Mam, chodźmy.
Idź sam, tu mi się podoba.
Chodź, mówię. Chodź, szybciej, idź.
No, chodźmy. Ale nogi mnie nie osuniesz. Drzwi do klozetu potrzymasz, okej?
Mogę cię nawet wysadzić.
No, Maksym, zostajesz tutaj, nigdzie nie idziesz.
Idziemy!
Zaraz wrócę.
Krowa czeka! Ona już dłużej nie może!
Jesteś żonaty?
Jasne.
Dzieci masz?
Jedną. Dziewczynkę.
Kochasz ją?
Kogo?
No przecież nie żonę.
Córkę? Bardzo kocham. Opowiadam jej bajki.
Bajki?
Bajki.
To lepiej mnie zawołaj.
Po co? Żeby dziecko straszyć?
Nie! Ja też mogę jej opowiedzieć bajkę. Znam jedną taką. Nazywa się Bajka o martwej królewnie. Znasz?
Znam. Kto by nie znał.
No to opowiedz.
Czytałem, ale na pamięć nie umiem.
A ja umiem. Nauczyłam się. Mogę powiedzieć, chcesz?
No dobra.
Wyrecytuję jak aktorka. Chcesz?
No dobra.
Posłuchaj. Siostro miła. Ludzka złość tu zawiniła. Ciału w trumnie spocząć trzeba. Duch uleci zaś do nieba. Myśmy szczerze cię kochali, na wesele twe czekali. Lecz nie książę wytęskniony, wieczny sen ci przeznaczony. Tak to idzie. Żebyś nie myślał, że jestem głupia.
Wcale tak nie myślę.
Ale to jeszcze nie koniec. Wtedy przyszedł królewicz. Chociaż mrok dokoła srogi, do pieczary wszedł bez trwogi. Tam, w czeluściach jej, się chowa trumna smętna, kryształowa, a w tej trumnie śliczna, zwiewna, snem wieczystym śpi królewna.
I on ją zaraz potem pocałuje i ona ciach i ożyła. Tak właśnie. Nie jestem głupia.